Pora na dzisiejsze spotkanie. Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. Dziś przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obie drużyny powinny sprostać dziś wymaganiom najwybredniejszych kibiców i dostarczyć prawdziwych emocji. Reprezentacja Polski zmierzy się z Czechami.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Ładnie rozpoczyna teraz akcję. Tak trzeba bronić w szesnastce. Strzela Lewandowski! Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
On nie musi się obawiać żadnych pojedynków główkowych, bo w sztuce walki w powietrzu ma już czarny pas. A to nie takie proste. Nie wystarczy tylko skoczyć do piłki, nastawić głowę i zamknąć oczy.
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Teraz, co za sytuacja! Potężny strzał, to mogło się udać, ale jednak nad poprzeczką.
Liebe Fans, besuchen Sie doch einmal unsere U einundzwanzig, die Stars von morgen, die Zukunft des Vereins. Alle Termine finden Sie auf unserer Website.
Szymański.
Vielen Dank.
Robert Lewandowski! Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Teraz może być groźnie. Gol! Wychodzą na prowadzenie!
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Z tej odległości musiał to zrobić idealnie i proszę, walnął mocno i bramkarz był bezradny.
Tor für die Tschechische Republik.
Prowadzą zatem jeden do zera.
Die Nummer neunzehn.
Robert Lewandowski. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Świetne teraz uderzenie. No, byłoby jeszcze lepsze, gdyby było celne.
Szymański. Kamiński. Piotr Zieliński. Zieliński przyjmuje piłkę. Doskonale się ustawił. Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opałach.
Odgwizdany faul za to zagranie. Będziemy mieli rzut wolny. Niezła próba górnego podania. Powiem szczerze, nie wiem, jak mógłby paść tu gol. Przede wszystkim to musiałaby być główka w światło bramki. Bartosz Slisz. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Cudowna piłka, spójrzmy! Ach, teraz postraszył swoich rywali tym młotkiem w nodze. Zbliżamy się do końca pierwszej połowy spotkania. Polska nadal nieznacznie z tyłu.
Ten mecz na pewno nie jest rozstrzygnięty. Przegrywają tylko zero do jednego, ale nie mogą sobie pozwolić na tak kiepską grę pod bramką drużyny przeciwnej w drugiej połowie.
Lewandowski ma teraz piłkę. Cierpliwie konstruują akcję, mimo że jak najszybciej muszą coś strzelić. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Druga połowa rozpoczęta. Tak jak Państwo, z niecierpliwością i nadzieją czekamy, by zobaczyć, czy Polacy dadzą radę strzelić gola na remis. Szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. Na pewno chciał zagrać inaczej. Może być groźnie. Przejęcie piłki, koniec akcji.
Ależ okazja teraz! I jest! Umieścił piłkę w siatce! Prowadzą teraz już dwoma golami.
Po otrzymaniu piłki od razu było jasne, że ta za chwilę znajdzie się w bramce. Z takiej odległości nie można było spudłować.
Akcja przyspiesza, dobry lob. Z tego może coś być? Skuteczna interwencja, piłka wybita. Może coś być z tego podania. Nie utrzymują się przy piłce. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Udane wejście, akcja przerwana. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Zieliński przyjmuje piłkę. Szansa na kontakt? Tak jest! Piłka w siatce! Teraz mają tylko jednego gola straty.
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile...
Wznowiona. Zobaczymy, czy Polacy pójdą za ciosem i spróbują doprowadzić do wyrównania.
Robert Lewandowski!
No i odjechał teraz z piłką. Czy zdąży teraz przymierzyć? Robert Lewandowski. Podawał Lewandowski, ale piłka trafia do rywali. Jest dużo miejsca na skrzydle. Arbiter dyktuje rzut rożny.
Wechsel bei der tschechischen Republik.
Jest okazja, by podwyższyć prowadzenie.
Rodri. Neu auf dem Feld die Nummer zehn.
Głęboka ta centra z narożnika. Bramka! Jak to w ogóle wpadło? Niesamowity wolej! Piłka poszybowała jak rakieta. Oj, to musi być trafienie tego sezonu. Nie tak to powinno wyglądać. Techniczny błąd, piłka poza boiskiem.
To może być szansa. Rzuca teraz w szesnastkę. Jan Bednarek kasuje niebezpieczeństwo. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Uwaga, okazja! Uderzył tak mocno, jak niecelnie.
Wechsel bei der Tschechischen Republik.
Może następnym razem, choć szkoda tej okazji.
Feld gegeben. Die Nummer vier, Holz. Neu im Spiel.
Aj, Polska traci piłkę.
Die Nummer zwei, Sommer.
Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Centruje w pole karne, ma do kogo. Cóż, za nami koniec meczu, w którym Polacy schodzą jako przegrani. To nie był udany mecz.
No tak, mówimy tutaj o